Cześć, ja jestem Atreu, to jest kolejny odcinek z Rusta. I w dzisiejszym odcinku będziemy wykorzystamy nasz kamień, który zdobyliśmy w poprzednim odcinku. Dziękuję bardzo. Przed chwilą zebrałem sobie tutaj elegancko metal. A dobiorę jeszcze. Można by wrzucić kolejnego tysiaczka. I bardzo ważna rzecz, jeden z komentarzy. Jeden widz, bardzo miły, dziękuję bardzo. Powiedział, że tak, tam mam szafę za tą ścianą. Tam jest fundament. Fundamenty się psują. Także niespecjalnie mam teraz dostęp do szafy. Także jak pójdzie fundament, pójdzie szafa. Trochę smutne. No ale przeniesiemy wtedy szafę na inne miejsce. Już nie obudujemy ją tak, może tutaj na piętro ją przeniesiemy po prostu. Wtedy nie rozpadnie się żaden fundament i szafa będzie sobie stała. Tymczasem weźmiemy sobie nasz kamień. W międzyczasie może zrobimy sobie, co chciałem zbudować. Ja chciałem zbudować jedną rzecz. Stół do napraw. Ja sobie to wezmę. Także bierzemy kamyki. Gdzieś tu kamyki. Bierzemy sobie też tysiaka na dół. Ale kamyki. Gdzie ja sadziłem kamienie? Tu nie ma. A, skoro już ten, to prawda, kopalnia. Przy okazji nie mam tłuszczu. Także odpalimy sobie kopalnię. Tu mam kamień, dobry kamień. My bieremy, bieremy, bieremy. Tłuszczu nie mam, nie mam gdzie tłuszczu. Także idziemy wrzucić sobie tłuszcz, znaczy paliwko do kopalni. Tędy hoch. Nie ma. I pohałasujemy sobie trochę kopalnią teraz. Także paliwko. Na górę. Odpalamy silnik. Niech warkocze. Hehe, taki żart mi się przypomniał teraz. Co robi traktor u fryzjera? Warkocze. He, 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 he. Tak. Młotek. Idziemy od środka tam polepszać. Gdyż albowiem, ponieważ są fundamenty też. Właśnie. Obstukamy sobie fundament.
Dobra. Ja mam czapkę, ja bym sobie wziął jednak czapkę. O, jest trochę jaśniej. I do kamienia, w dobrą stronę, w dobrą stronę. Wątpię, żeby mi starczyło do końca, chociaż może starczy. Już mam 1000. Raz, dwa, trzy, dwa. Został 2, 2,5 tysiąca. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 400 sztuk zostało. No i dół mamy zrobiony, bardzo proszę. Elegancko, wyjdziemy teraz, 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 teraz wyjdziemy, ale otwórz. Majran otwórz. Teraz to wskoczyć trzeba. Okej. Majran, o, jak już tu jestem, drzwi. Nie mam drewna. Nie mam nigdzie drewna, nie mam nigdzie drewna. Tu idziemy po drewno. Sobie wymienię, dobra. Tysiaka wsadzimy na dół. Elegancko sobie podzielimy na 4. Mam drzwi, mam ten do napraw stół. No i elegancko, jest drewniany, znaczy kamienny dół. Teraz trzeba by było... O, drewno. Trzeba by było trochę drewna, także idziemy teraz porąbać drzewo. Widzę, drzewa zaczynają odrastać, to dobrze. Nie musimy biegać aż tak daleko. Elegancko, ciepiemy sobie drewno. Jedno poszło drzewo. Zaraz mi się rozpierdzieli siekierka, to dobrze, mam drugą? Mam drugą. Okej. I to teraz duże drzewo. Nie wiem, co to jest. Z pnia trochę jak sosna. Tak mi się wydaje. O ile się na pniach się znam, na pniach. Czy to już się rozpierdzi? Jeszcze się nie. A dobra, siekiera trzyma się mocno.
Okej, możemy sobie zrobić zamek. To zróbmy. Konopia. Trochę trzeba pozasadzać jej. Tu mam jeszcze sporo lasu. A się wystraszyłem, <laughs> jest. Jak pękło, aż drykłem. Dobra, mamy drugą siekierkę, także jest ekstra. Mamy też zamek. I 1800 drewna, mało trochę. Dobra, ale powiedzcie też, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach, gdyż albowiem, ponieważ, bo chałupka prawie coraz zrobiona jest. Także powiedzcie, coś byście chcieli zobaczyć, nie wiem, jakąś wyprawę ewentualnie, może jakąś budowlę konkretną. Dajcie znać w komentarzach, ja ewentualnie dajcie mi też czas, żeby pozbierać ewentualne materiały na ewentualną budowlę. Chciałbym też pozwiedzać trochę tych rzeczy teraz, znaczy rzeczy, kompleksów, tak? A to potrzebny jest jakiś strój antyradiacyjny. Mogę go w ogóle, coś tu potrzeba na ten strój konkretny, mogę go w ogóle stworzyć? Nie mam nic tutaj takiego. Nie mam nic takiego tutaj. Nic, także dajcie też znać, czy to jeszcze w ogóle istnieje. Jest takie coś jak strój antyradiacyjny, to by trzeba było stworzyć. 1000 fragmentów metalu, możemy zrobić w sumie. Także dajcie znać, czy taki strój antyradiacyjny jeszcze w grze istnieje, bo w sumie nie sprawdzam logów, update'ów, także nie wiem. I jeśli takiego coś istnieje, dajcie ewentualnie może jakiś tips, jak to stworzyć. Czy to się da wykraftować. I jak już będziemy mieli, to skoczymy na jakąś elektrownię, oczyszczalnię, cokolwiek. Polutujemy trochę. Lub może byście też chcieli jakąś, nie wiem, wyprawę taką luźną, jak wczoraj. Także też możecie tam dziabnąć komentarza. Tylko że wiecie, takie są wyprawy trochę takie nieme, także możecie też zarzucić jakiś temat może jakiś, który chcecie, żebym poruszył, ewentualnie coś się wypowiedział na ten temat. Jeśli was oczywiście interesuje moje zdanie, także wiecie, nie naciskam. Ale żeby coś się na tej wyprawie działo mimo wszystko. Jakby jakaś wyjątkowo nudna się trafiła. Także dajcie znać, dajcie znać, jestem otwarty na wszelkie propozycje, zarówno budowli, jak i wypraw, jak i nie wiem czego jeszcze tam, co tam się wam wymarzy. Stwórzmy razem tą serię, kek.
Drewno mam 1000, 2, 3, 4, 5, 5000. No niech będzie. No niech będzie. Pozbieramy sobie konopie, żeby było co zasiać. Pozbieramy sobie też te puszeczki, znaczy beczuszki, bo zaraz ktoś przyjdzie nam pozabiera. A przydałoby się w sumie. Będziemy mieli paliwo. Trzeba by rafinerię zrobić kiedyś. Okej, znaki. Drewno bym podniósł, dziękuję. No, także widzę, nikt tutaj nie był, nikt nie zbierał. Dobrze. Ja się zbiorę. To sobie wszam batoniki. Mamy linę, na drabinkę będzie, dobrze. Kolejny znak. I kolejne sztuki ropy naftowej. No nie mogę podnieść już. Trudno. Nie, nie mam miejsca na metal. Zacznijmy sobie te 5 sztuk, które nam się udało szumnie zebrać. To sobie jeszcze rozbiję. Wracaj tu! Tam mi chyba zestaw do szycia wypadł właśnie. Trudno. Zaraz podniosę. Dobra, zasiejmy. Miałem tu zasiać te nasionka dyni i tego. No. No, kukurydzy. Dobra. Drzwi. Nie ma miejsca na zamek, nie ma miejsca na zamek, dobrze. Jedziemy. Tu się skończyło przepalać? Bardzo proszę. Znaczy, nie wyrzucaj tego, gdzie to spadło. Pal to. Na pół podzielimy. Elegancko. Wungiel biorę.
Demontuj. Usuń zamek, podnieś drzwi. Drzwi T. Zamek na kod. Ostatnio jak postawiłem zamek na kod, to wstałem następnego dnia i drzwi nie było, także. Okej. No i są. Są. Budujemy sobie stół do badań. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Gdzie to jest itemsy? Czego mi brakuje? Elementów metalu mi brakuje. Tu nic nie mam. Nie, tu nic nie mam. Okej. Tutaj mogę płótno rzucić. Tu mam dużo metalu. Tak, 2 na 10, ale dobra. Tu mam nasionka, o proszę. Tu węgiel oddam. No będę zacząć przepalać siarkę. Kamień też mogę oddać. Tutaj też inne dziwne rzeczy. I tutaj jeszcze ropę naftową. Wezmę sobie nasionka, zasieję. Okej. I tu mogę schować, zamek mogę schować, kluczyk mogę schować. Mapa niech będzie. Tak, możemy iść teraz tu zasiać. Trochę się pozbędziemy, znaczy zwolnimy sobie miejsce w ekwipunku i w skrzynkach. Okej. I dynia. Posiane. Posiane, posiane. Skoczymy teraz tutaj. Zobaczymy, co tam kopalnia nam wykopała. Ile tam paliwa masz? 80, dość dużo. O. Tak, to tylko kamień i siarka. Takie słabe miejsce. Były lepsze, że znowu nie chciały postawić. Nie chciały się postawić. Kopalnia nie chciała się postawić. Chyba była za blisko domku. Elegancko. Stół napraw. Badań.
Zaraz się wykrafci, niego będzie można postawić w rogu na przykład. Może tutaj. Tu mam bronię, kluczyki, tu mam ciuchy, ok. Tutaj mam jedzenie. Niech będzie. Dobra, zbudujmy sobie jeszcze jedną szafeczkę i skrzynki. Jedną skrzynkę na jedzenie będzie, dobrze. Będzie na jedzenie. Tu rzucimy węgiel, rzucimy sobie też siarkę, kamyczki. 800 sztuk ładnie. Tak, potrzebny nam węgiel, siarka, żeby zrobić sobie proch i żeby potem sobie zrobić amunicję. Proch i tak, fragment metalu, bo nie będziemy mogli strzelać sobie w nieskończoność. Jest tu do badań. I voilà. Papier badawczy też widzę jest. Także zobaczymy, co z tego będzie. Tymczasem postawimy sobie tą tutaj szafeczkę. Dobrze, do tego skrzynka, jak się zbuduje i przerzucimy sobie jedzenie. Plus wodę. Okej. Dobra, dobra. Mamy linę, może zrobimy sobie może ten włas. 400 liny, brakuje na drabinkę trzeba 5. Dobra, mamy skrzynkę. Jedzonko, woda. Elegancko. Dobra, tutaj możemy sobie wrzucić drewno. Ten 2000, dobra. Tak. No, hopaj, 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 dziadu. Myślę, że możemy zniszczyć te skrzynki, jak się da. Mam nadzieję, że się da. Da się. Dobra. Ta nie będzie nam potrzebna tutaj, bo przeszkadzają tylko. Także się je przeniesiemy gdzieś. Kluczyk, można wywalić kluczyk. Mamy już kod, zamek na kod, także nie ma problemu.
Tu mamy broń, tutaj te kluczyki można wrzucić. Broń wezmę, przeniosę na jedną skrzynkę. Tu też zniszczymy. No, w miarę posprzątane. Zobaczymy, jak tam piecyk. 150 sztuk, dobrze. Hops. No nie spadaj, na górę, na górę, na górę. Ech, to wskakiwanie mnie dobija. Tu może nie, tu może nie, może tutaj. Tu nie, tu... Znaczy tutaj tak. Koszula i czopka. A tu możemy wrzucić tą drugą broń. Thompsona, śrut i amunicję. Zrobimy tak. Dobra, posprzątane. Posprzątane, to zaraz zniknie. Także my pójdziemy sobie ciupać jeszcze trochę drewna przez 5 minutek, także cacy. Chyba że pozwiedzamy sobie jeszcze tej okolice. Tak, myślę, że pozwiedzamy. Mamy dużo skrzynek tutaj. Zrespiła się nowa, jak widzicie. Także o tyle dobrze, że nam tutaj co chwila serwer i gra dają surowce. Zawsze fajny motyw. Teraz tamta. Drewno, ok. Sprężynka. Skacz. Paliwko. Więcej paliwka. Konopia, elegancko. Dobra, sąsiada z góry się nie widać, to dobrze, znaczy nie idzie w górę. Ale tą pustą skrzynkę ja zniszczę, denerwuje mnie. Okej. Był śpiwór, a ktoś zabrał. Albo sam znikł. Okej. Tutaj nie ma nic ciekawego. Ale jest konopia. Zawsze coś. Będzie do zasadzenia. Dobra, będą liny. Znaczy płótno będzie. Szkoda, że nie można zrobić liny z płótna. To by się przydało.
Lina z płótna byłaby legitna moim zdaniem. Tak, zrobimy sobie obchód po okolicy. Pozbieramy fanty. No zobaczcie, to wszystko na ziemi leży. Nie trzeba dużo robić specjalnie, żeby na początek sobie jakoś zacząć elegancko. Gdyż wszystko jest na ziemi. Płótno, kamienie, drewno. Metal nawet jest. Siarka jest. Nawet jest jedzonko na ziemi. Nie trzeba dużo szukać, można wpadać na serwer, można się bawić świetnie. Nie rzucaj tym. Dziękuję. Także zapraszam wszystkich na serwer. Serwer, jak tu ktoś by pytał, Bob Budowniczy. Na modowanych, piszecie na modowanych, jedziecie sobie w zakładkę modowane, piszecie Bob i będzie. Także zapraszam, bawmy się razem świetnie. Oczywiście jakbyście chcieli się osadzić, znaczy osadzić, osadę założyć, albo domek postawić obok, to wiecie, jakaś taka ludzka odległość, nie? Dajmy sobie wszyscy miejsce do rozwoju i miejsce do budowy świetnych rzeczy różnych. Budowli. Do budowy budowli. Żeby każdy miał swój kawałek, każdy mógł sobie zbudować co tam sobie chciał. Dobra, obchód z grubsza popełniony. Zobaczmy, jak tam kopalnia. Jest to paliwa? 27, ja to biorę. Zaraz się zatrzyma. No. Dziękuję. 300, bardzo ładnie. Idziemy to upchnąć w środku. A do kamienia sobie czepnę schody. A co? Niech widzą anumy, że bogaty mieszka, ja. Węgiel, metal. Ja wezmę, dobrze, dziękuję. Upychamy po skrzynkach. Jak skoczymy. No, no, dziękuję. Płótno, dobrze. Tutaj siarka, kamyczki. Metal niech będzie, paliwko niech będzie. Wungiel. Ten metal. A, jeszcze to paliwo. Nie wiem, ilu się stakuje, zobaczymy. Tutaj nic, tutaj dziwne rzeczy. Okej.
Tutaj damy sobie te piguły. Tu jedzenie, puszka, grzyby. No. Elegancko, mamy 25 minut, także ja wam wszystkim serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, oczywiście subskrypcję. Napiszcie też, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. I cóż, to było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach właśnie. Na razie i cześć.